Przez które jest ludziom trudniej. Ostatnio wymyślili dla rolników, żeby rolnicy rejestrowali wszystkie kury. Wiecie, ile to jest pracy, wysiłku, żeby w urzędzie rejestrować każdą kurę? Ile to ma pieniędzy kosztować? Jaki to jest zbędny wysiłek. I w tym samym czasie, kiedy Unia chce rejestrować wszystkie kury, do Unii Europejskiej wpływają setki tysięcy nielegalnych migrantów. I ich to nie trzeba rejestrować, kury trzeba. Niech się odwalą od naszych kur i zajmą swoimi migrantami. To oni zwiększają przestępczość, a nie kury. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Z masowymi migracjami jest tak, że gdzie się pojawią, tam drastycznie rośnie przestępczość. Taka Szwecja. To kiedyś było najbezpieczniejsze miejsce na całym ziemi, a teraz w jeden rok mają czterysta strzelanin, sto pięćdziesiąt zamachów bombowych. Sztokholm stał się światową stolicą gwałtów, a Szwecja jest tym miejscem na całym świecie, gdzie jest najwięcej wybuchów bomb, pomijając strefy wojny. Jak gdzieś nie ma wojna, wybucha tyle bomb, to jest to Szwecja. Najgorsze miejsce pod tym względem na całym świecie. I to nie tak, że Szwedzi się nagle stali agresywni. No nie. dziewięćdziesiąt siedem procent sprawców strzelanin w Szwecji są imigranci i dzieci imigrantów. Szwedzi dalej są spokojni, zupełnie jak Polacy, no ale niestety już w przeciwieństwie do nas nie żyją w spokojnym państwie, bo sobie naściągali problemów z całego świata i niestety się tak skończyło. Tak jest w całej Europie Zachodniej. Wszędzie, gdzie są masowe migracje, drastycznie rośnie przestępczość. Wielka Brytania przez ostatnie dwadzieścia lat liczba gwałtów zwiększyła się tam siedem razy. Z dziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy gwałtów każdego roku. Te sześćdziesiąt tysięcy kobiet, które każdego roku przechodzi w Wielkiej Brytanii przez tą straszną tragedię. Są ofiary lewicowej polityki otwartych granic. Wyszli politycy, otworzyli granice i te kobiety przez to cierpią. Te kobiety ponoszą konsekwencje decyzji politycznych. Dlatego musimy przypilnować, żeby w Polsce to się nie powtórzyło, żeby w Polsce było inaczej, żeby w Polsce dalej było bezpiecznie. Ale niestety nie mam przekonania, że nasz rząd to rozumie. Bo jak parę lat temu zaczęła się ta wojna hybrydowa na szczęście na naszej granicy z Białorusią, kiedy Łukaszenko zaczął ściągać tam nielegalnych migrantów tysiącami, żeby szturmowali naszą granicę, to wtedy właśnie Tusk powiedział, że ci migranci to są dobrzy ludzie, że tylko szukają swojego miejsca na ziemi. To wtedy Hołownia zapraszał do Sejmu nielegalnych migrantów i robił sobie z nimi sweet focie, za co zostałem skazany przez sąd, że niby to nieprawda. To wtedy Trzaskowski dofinansował trzysta tysięcy złotych do tego paszkwilu Agnieszki Holland, Zielona Granica, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej tylko dlatego, że bronili naszej granicy.